Piękne to, kiedy ludzie potrafią pokonywać przeciwności losu i trwać ze sobą na dobre i na złe. Medal za długoletnie pożycie małżeńskie stanowi nagrodę dla osób, które przeżyły co najmniej 50 lat w jednym związku małżeńskim.
Jubileusz pożycia małżeńskiego, szczególnie ten okrągły, 50., jest bardzo pięknym wydarzeniem, myślę, w każdym małżeństwie. Dlatego nasze państwo przewidziało ekstra wyróżnienie w postaci odznaczenia, w postaci medalu za długoletnie pożycie małżeńskie. Dzisiaj właśnie spotykamy się tutaj po to, żeby takie medale wręczyć ponad 60 parom, które w Działdowie obchodziły w zeszłym i w tym roku jubileusz 50-lecia pożycia małżeńskiego.
Ustanowione w 1960 roku odznaczenie nadawane jest przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Mnóstwo par zostało uhonorowanych w ten sposób. Aby to się stało, trzeba złożyć wniosek w Urzędzie Stanu Cywilnego.
Te wnioski o odznaczenia, które do nas wpływają, muszą być skierowane od członka rodziny bądź osób znajomych. Dlatego bardzo proszę wszystkich mieszkańców Działdowa, jeżeli macie Państwo taką wiedzę, że gdzieś ktoś ten jubileusz już obchodził, a takiego medalu nie dostał, bądź w przyszłym roku będzie obchodził taki jubileusz, bardzo prosimy o kontaktowanie się z Urzędem Stanu Cywilnego.
To tradycja praktykowana w wielu miastach i wiele par chętnie w tej praktyce uczestniczy. I miło będzie, jeśli tak już zostanie, biorąc pod uwagę ilość rozwodów. W przyszłości może być różnie i mniej optymistycznie. Tak naprawdę dużo zależy od nas samych.